Dzisiaj przychodzę do Was z bardzo wyjątkową książką. To jest wydawnictwo Słowne Młode, Dzielni ratownicy. I tutaj jest taki podtytuł: Przeżyj dzień z 12 prawdziwymi pracownikami służb ratowniczych. I my ten dzień przeżyjemy. Nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką, tworzę dwa blogi: Aktywne czytanie, książki dla dzieci i młodzieży oraz nie tylko dla mam. To są też dwa podcasty, do których subskrybowania bardzo Was serdecznie zapraszam. Dawajcie mi tam znać, co myślicie o książkach, które pokazuję. Bardzo lubię czytać Wasze uwagi i komentarze i często z nich korzystam, opracowując recenzję albo wybierając to, co pokazuję następnym razem. Także dawajcie znać, że widzicie i że jesteście. A teraz już zaglądamy do dzielnych ratowników. I zobaczcie, jaki fajny pomysł na książkę, bo wiele dzieci, zresztą dorosłych też, fascynujemy się i podziwiamy ludzi, którzy są odpowiedzialni za nasze zdrowie, za nasze bezpieczeństwo. Osoby typu strażak, typu lekarz, policjant i tak dalej. Niby wiemy i potrafimy opowiadać o ich pracy, a jednocześnie przeżyć jeden dzień z nimi to jest fascynująca przygoda. Więc pomysł autorki polega na tym, dokładnie na tym, żeby zostać z tymi osobami przez jeden dzień, obserwować, jak pracują i rozmawiać z nimi oczywiście, żeby potem dzieciom móc opowiedzieć ze szczegółami, jak to tak naprawdę wygląda. I tutaj w spisie treści mamy postacie, które będziemy śledzić, brzydko mówiąc, będziemy je obserwować. I tak jak wspomniałam, są wśród nich między innymi strażak, takie bardzo popularne, znane zawody, ale wśród osób, które ratują życie, jest na przykład też pielęgniarka, jest też weterynarka, jest lekarz lotniczy, jest chirurg, jest ratownik, który patroluje plażę, ale jest też, co mnie bardzo cieszy, terapeutka, która wspiera dorosłych i dzieci w ich trudnościach. I bardzo by mi się marzyło, ja wiem, że tutaj są jakby słowo ratownicy jest słowem kluczem, ale zobaczcie, jakby fajnie było, gdyby wśród takich osób był też zawód nauczyciela pokazany, jakby to mogło pomóc podnieść trochę prestiż, który wiemy, że jest zszargany, więc mam nadzieję, że takie książki również zaczną się pokazywać. No i dobrze, mamy strażaczkę. Chcę Wam pokazać, jak wygląda każdy rozdział. Tutaj jest krótka informacja o tym, co robi strażak. I to są też tak napisane rozdziały, które opowiadają w pierwszej osobie, czyli co ja robię jako ta strażaczka. Te postacie, one są też zebrane, co jest też świetnym pomysłem, pokazane z różnych krajów. Więc na przykład mamy psychoterapeutkę z Niemiec, strażaczkę skądś tam i to też w sumie ma znaczenie. Przeczytam Wam fragment, żeby było wiadomo, jak ci bohaterowie z nami rozmawiają.
Cześć, mam na imię Leoni i pracuję w Brytyjskiej Straży Pożarnej Ratownictwa. Każdego ranka dowódca naszej jednostki przydziela całej załodze rolę na dany dzień. Dzięki temu wiemy, kto u nas w sytuacji nagłego wypadku będzie prowadzić wóz strażacki, kto obsługiwać pompę gaśniczą, a kto wbiegnie do budynku, żeby ugasić pożar. I przeczytałam tylko ten tutaj tekst wyszczególniony tłustym drukiem. Mamy też tutaj na dole ilustracje, które są podpisane, opisane, no bo to są jakby fragmenty życia danej osoby, więc my możemy tutaj zobaczyć, że uczymy się, jak używać węży wysokociśnieniowych, którymi gasi się intensywne pożary. Używając rozpieraka hydraulicznego trenujemy z kolei ratowanie ludzi uwięzionych w samochodach. Więc po pierwsze jest tu opisany dokładnie obrazek, a po drugie zobaczcie, ile już tutaj jest informacji i są konkretne nazwy. I właśnie nie ma rozmawiania o pracy służb ratowniczych bez używania konkretnych nazw, więc można się tutaj po prostu doedukować. Może pokażę na innym też przykładzie, choćby pielęgniarka pediatrii. Znowu tutaj mieliśmy opisane, tutaj mamy te takie komiksowe ilustracje i rzeczy ważne, bez których ona po prostu nie mogłaby pracować. One są oczywiście wszystkie tutaj podpisane, ale w każdym rozdziale jest też tutaj na środku zaznaczony tekst i to jest najważniejszy element mojego wyposażenia. I jak przeczytacie całość, to może Was często zaskoczyć, dlatego że no, dla jednych będzie to takie konkretne urządzenie, typu właśnie dla pielęgniarki to jest inkubator na pediatrii, jest niezbędny dla wcześniaków, ponieważ panują w nim podobne warunki jak w ciele matki. Ale dla kogoś innego, wezmę tą terapeutkę, z której jakby udziału w tej historii tak się cieszyłam. Dla niej najważniejsza jest lampa stołowa. Delikatne światło lampy tworzy spokojną, bezpieczną przestrzeń, bez czego nie dałoby się porozmawiać na bardzo trudne tematy. Ale gdzieś tam też widziałam, o, na przykład zobaczcie, mamy tutaj chirurga i zobaczcie, ile tutaj jest elementów, więc wybrać jedno to jest chyba dosyć trudne, a też wiadomo, że dla każdej osoby, każdego chirurga to będzie trochę inna rzecz. Natomiast tu z tyłu są pokazane postacie, które naprawdę zainspirowały autorkę do opowiedzenia o bohaterach, których mamy w książce i to z nimi rozmawiała, więc to dla tych konkretnych postaci, na przykład dla chirurga tam najważniejsza była igła, ale też na przykład zobaczcie tutaj, mamy pracowniczkę pomocy humanitarnej, która oczywiście też ratuje życie w bardzo wielu wypadkach. I dla niej najważniejszą jest kamizelka z logo jej organizacji, bo to oznacza, że w tłumie, gdzie często jest chaos na przykład, bo coś się wydarzyło, że ona jest rozpoznawalna i dzięki temu łatwiej jej pomóc osobom, które tej pomocy potrzebują. Jest też widoczna z daleka, więc jeśli ktoś potrzebuje pomocy, wie, do kogo się zwrócić.
Niby takie drobiazgi, a jakie to jest niesamowite. Bardzo, bardzo, bardzo podoba mi się ta książka i jestem przekonana, że wiele dzieci niby wie i część zawodów zna i z chęcią pewnie pozna te takie szczegóły, ale wiele dzieci po prostu wczuje się w czytanie, przy okazji dowiadując się mnóstwa rzeczy, wczuje się w czytanie, bo my tutaj jakby razem z nimi przeżywamy ten jeden cały dzień, czyli trochę tak uczymy się być ratownikami.